Pozostańmy jeszcze na chwilę przy tym zdjęciu. Teraz omówimy sobie odcięcie czerni i bieli. Jeżeli pracujemy nad naszym zdjęciem, to musimy zadbać o jego ogólny wygląd, ale często też musimy zadbać o krańce tonów, czyli o tony najciemniejsze i najjaśniejsze. Dlaczego to jest takie ważne? Otóż jeżeli przekroczymy przyciemnianie naszego zdjęcia, to najciemniejsze obszary zdjęcia mogą zostać pozbawione całkowicie szczegółów, co oznacza, że będzie to po prostu jednolita czerń. To samo dzieje się w światłach. Jeżeli zdjęcie zbyt mocno rozjaśnimy, a przynajmniej te części, w których są światła, to może się okazać, że światła te są w pełni wypalone, czyli jest tam jednolita biel. Po wydruku takie zdjęcia mogą okazać się niezbyt atrakcyjne, ponieważ będą tam po prostu duże obszary białego. Żeby zobaczyć, czy nie wchodzimy tutaj już w obszary odcięcia czerni i bieli, mamy tutaj w histogramie dwa narzędzia. To są te trójkąciki. Tutaj po tej stronie trójkącik pokazuje nam przycinanie cieni, a trójkącik po prawej stronie pokazuje nam przycinanie świateł. Jeżeli przesuwamy się nad taki trójkącik, spójrzmy, to tutaj w najciemniejszych obszarach zdjęcia pojawia nam się akurat na niebiesko teraz wskazanie, gdzie cienie zaczynają być już przycinane. Oczywiście tego typu przycięcie cieni nie jest jeszcze problemem, ponieważ to są zbyt małe obszary, żeby wyglądało to źle, ale jeżeli tych obszarów będzie więcej, to jest to sytuacja dość niebezpieczna. Takie trójkąciki możemy też włączyć na stałe, żeby mieć podgląd ciągły przycinania. Klikam po prostu na takim trójkąciku i teraz nawet po przesunięciu myszy poza histogram cały czas widzimy tutaj to przycinanie. Żeby takie przycinanie zmniejszyć, musimy tutaj posłużyć się suwakami, które odpowiadają za cienie, czyli na przykład czerniami. Spójrzmy, teraz czernie są przyciemnione, ujemna wartość tutaj jest. Przesuwając się w prawo, okaże się, że całkowicie pozbyliśmy się tego przycięcia czerni. Jeżeli jednak byśmy przyciemnili to zdjęcie zbyt mocno, spójrzmy, to w ten sposób w tych obszarach będziemy mieli jednolitą czerń po wydruku. Wróćmy więc tutaj mniej więcej do tej pozycji. Spójrzmy teraz, w jaki sposób będzie się to objawiało w najjaśniejszych obszarach zdjęcia. Przejdźmy teraz albo do suwaka Highlights, czyli jasności, czy też do suwaka Whites, czyli biele. Ja teraz posłużę się suwakiem Highlights i przesuwając go w prawo obserwujmy najjaśniejsze obszary zdjęcia. Włączmy tutaj ten podgląd, ponieważ niechcąco go wyłączyłem. Spójrzmy, to są właśnie miejsca, w których biele są całkowicie wypalone. Wróćmy tutaj do pozycji początkowej. Spójrzmy, w tym momencie nasze zdjęcie jest w pełni poprawne, jeśli chodzi o najjaśniejsze obszary. Natomiast tego musimy się wystrzegać. Wyłączmy na chwilę to ostrzeżenie i spójrzmy, rzeczywiście tutaj jest po prostu jednolita biel.
W ten sposób nasze zdjęcie moglibyśmy pozostawić. Spójrzmy jeszcze na koniec na kilka rzeczy, których jeszcze nie omówiliśmy sobie, jeśli chodzi o ten panel Basic. Jeżeli chcemy szybko zresetować ustawienia którychś z tych suwaków, to wystarczy, że przytrzymamy lewy klawisz Alt i tutaj przycisk Tone zmienia nam się w Reset Tone. Klikając w tym miejscu resetujemy wszystkie te suwaki. Przejdźmy teraz niżej, tutaj również przytrzymując Alt widzimy, że przycisk Reset Presence nam się pojawia. Klikamy na nim i te suwaki również są zresetowane, czyli wyzerowane. Możemy tutaj również szybko zobaczyć, jak będzie wyglądała czarno-biała postać takiego zdjęcia. Klikając w tym miejscu szybko generujemy sobie postać czarno-białą. Ja wyłączę tutaj te wskazania przycięcia. Spójrzmy, po przełączeniu się na zdjęcie czarno-białe większość suwaków jest nadal dostępna, jedynie niedostępne stają się suwaki odpowiadające za nasycenie kolorów, ponieważ nie mamy tutaj żadnych kolorów.